Life into the nightmare. All the lights go down as I crawl into the spaces. By night, all the screams.
Witamy serdecznie, zwłaszcza wszystkich kibiców Koroniantów. Rezerwacje Przypominamy, że droga powrót stadionu będzie zamknięta przez dwie godziny po zakończeniu spotkania.
Miło spotkać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie, które z pewnością zapewni nam wspólnie mnóstwo emocji. Rozpoczynają, myślę, dziewięćdziesiąt emocjonujących minut. Rogne. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Genkow. Melikson. Świetne podanie. Ta groźna akcja przerwana przez obrońcę. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Rogne. Vuković.
Strata piłki, nieudane dogranie na wybieg. Ciekawie się to rozwija. Strzela! A i piłka podskoczyła mu przed samą nogą.
Tak, a już składał się do strzału.
Piłka opuszcza boisko i za moment rozpocznie bramkarz. Genkow. Przejmuje na skrzydle. Melikson. Tracą piłkę. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Rogne. Piłka wciąż w grze. Wspaniale przechwycił. Ładne zagranie. Jak to rozegrają? Ale znakomicie! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Kapitalne zagranie i obrońcy wyjaśnili sytuację. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Vuković. Rogne. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Wygrane starcie na skrzydle. Znowu są przy piłce.
Szanowni Państwo, informujemy, że w razie potrzeby opuszczenia stadionu wyjścia ewakuacyjne oznaczone są zielonymi strzałkami.
Diakite. Groźnie, ale zdążyli na czas. O, udało mu się ładnie podać. Przekazał piłkę partnerowi. Kto pierwszy dopadnie do piłki? Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? Udało się odebrać piłkę szarżującemu zawodnikowi. Przechwycili przeciwnicy.
Podanie na skrzydło. Dobra piłka teraz do kolegi. Kolejne podanie. Dobrze, teraz tylko wybić. Ryzykowna, ale udana interwencja. Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala. Pole karne, dośrodkowanie. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Vuković. Celnie do partnera. O to chodziło! Kto pierwszy przejmie tę piłkę? Świetnie główkował. Będzie tylko rzut wolny zamiast bardzo niebezpiecznego ataku. To był faul taktyczny. I piłka trafia w mur. Rogne. Kriwec. Vuković. Udane podanie. Dobry przechwyt obrońców. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Powiem szczerze, że jak się ogląda taką pierwszą połowę, która poza nami, to najchętniej człowiek by odłożył mikrofon.
Albo grę wyłączy. Nie, nie, proszę dalej się starać, będzie lepiej.
Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie. I rozpoczynamy drugą połowę meczu. Melikson. Ładne podanie w tempo, ale nie dochodzi do adresata. Vuković.
Ma miejsce, by dośrodkować. Akcja zatrzymana. Kriwec. Oddał piłkę. Czy to wykorzysta? Rogne. Brawo za to podanie. Gra będzie wznawiana od bramki. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Marcin Żewłakow. Bogucki. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Rogne. Lisowski. Rzeczywiście dobre podanie. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Laut. Uderza! Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Obrona wybija, będzie rzut rożny.
W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze. Ryzykownie, ale udanie. Dobrze dograł. Piłka chodzi jak po sznurku. No, nie mogą się przebić. Gwizdek sędziego, ręka, rozpoczniemy od rzutu wolnego. Bez namysłu wznawiają grę. Tylko upomnienie, choć powinna chyba być kartka.
Sędzia dał mu jeszcze jedną szansę.
Dobre zagranie. Ach. Melikson. Ładnie dograł. Dobre rozegranie. Dobra interwencja obrony. Paweł Sobolewski. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Łukasz Garguła. Ładna akcja. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Korzyn. Rogny. No, dotknięcie piłki ręką, sędzia przerywa grę. Znakomity wolej. O la la, jaka bramka! Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie. Duża w tej bramce zasługa podającego.
Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu, ale dopiero w drugiej połowie. Garguła. Podał do partnera. Och, ładnie to zrobił. Mam, jeśli był spalony, to minimalny.
Korzyn. Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Bogucki. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Stano. Zdążył w ostatniej chwili. Podanie w pole karne. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. I to już koniec. Dobry mecz, świetny wynik, doskonała gra w defensywie i zachowane czyste konto.
Mecz ułożył się dokładnie tak, jak mówił trener przed spotkaniem.